Słuchajcie, skończył się niestety Community Day. Myślałem, że się kończy o 18, 19, się kończy o 17. Mamy tutaj, trochę połapałem te shiny. Trochę. Mam 5 ogólnie. Shiny eevee. No i co, możemy ewoluować, bo ja ich nie będę ewoluować. Znaczy, w sensie jedną będę ewoluował na tym odcinku. No i chciałem po prostu nagrać. Moja nie pierwsza, tylko druga. Tak. Espeon, bo to jest tylko do końca Community Day. Więc, a odcinek z ewolucji będzie po Community Day. Dlatego no. I no. Shiny Espeon. I drugi Espeon jest razem Shiny. Pierwszy Espeon w Pokémon Go! Zawsze chciałem to mówić. Powiedzieć. Kiedy biegłem sandał ciekawy Staszka. Czemu oni się tak śmieją? Co jest? Z góry przepraszam za nich. I no. Mamy Espeona, tylko nie wiem, czemu on się nie pojawił. Espionku. Espionek. Daj mu... Nie, czemu ja mu dałem Razberka? Ja chciałem mu dawać na Naberka. Nie, ja już będę kończył. A już będę kończył, bo chciałem tylko ewoluować w tym odcinku. Aha, i chciałem coś jeszcze pokazać. Czy ty możesz... Thank you. Caterpie. Shiny. Uhu. Nie wiem, jestem ten. Bierzemy teraz to. Trochę shiny się połapało. Heracross jest z Raida. Kangaskhan też jest z Raida. Donadziko. Wczoraj. No i Palkia z walk. Jestem za walki. Już mówię, a dobra, już ja tej Palki nie dostanę. No dostałem.
I to tyle. Nara. Bo chyba tyle chciałem pokazać. Jeszcze tu mam shiny tego. Shiny. Mój Ho-Oh. Chyba tyle. Pinsir to. Giotto. Durant. Uuu, teraz 2000 CP. Niezłe. Dobra, ja już kończę. Narka.